Właśnie muszę pani powiedzieć, że zrobiłem go i wyszło mi potwierdzenie i wysłałem jako e-mail, wysłałem do starostwa powiatowego, żeby go sobie tam gdzieś, nie wiem, do teczki wydrukowali.
No.
Bo ja jestem cały czas za granicą, nie?
No.
Pod Holandią jestem.
No, rozumiem.
No. No i...
Ale i wszystko dobrze, tak?
Mhm.
Odpisali na tego maila?
Na maila nie odpisali, ale dali mi adres, do której pani mam wysłać. Na razie wysłałem, nie odpisali. Ale to może dzisiaj przyjdzie odpowiedź, bo ja to wysyłałem w piątek. Na koniec dnia pracy.
Aha.
No.
Aha, okej, okej.
Ona mówi, że ta pani to musi mieć i wtedy jak gdyby przyjdzie, jeszcze oni to wtedy muszą sprawdzić, czy ten urząd skarbowy, jak gdyby czy urząd celny zaakceptował tą wpłatę, czy nie mają do tego jakieś widzimisię, że jest może za mała ta zapłata jako akcyza, nie?
Aha, rozumiem, to jeszcze tak.
Coś w tym stylu.
Rozumiem, no rozumiem, rozumiem.
Takie zaszeregowanie. No ale ja tam dokumenty celne wszystko w porządku wypełniłem, także nie mogą tego podważać, bo ja im tłumaczyłem, bo oni się kiedyś mi się uparli w urzędzie skarbowym, jak wyliczali akcyzę, że za jeden taki stary Opel, tylko dlatego, że miał ponad 2 litry pojemności, oni kazali mi wpłacić prawie 2000.
No, rozumiem. No tak. Mhm.
A ja mówię, proszę panią, niech pani zobaczy, jaka tutaj jest cena i zobaczy ten stempel, co tam jest.
Mhm.
Jaka firma to sprzedała.
No, no tak.
I ona mówi, no jest 150 zł, ale wie pan, my tu mamy różnicę w tabeli. A ja mówię, to ja nie zamierzam więcej płacić jak 150 euro, nie? Bo ja ten pojazd reanimowałem w Polsce, wsadziłem ponad 5000, żeby on był sprawny.
Mhm.
I dlaczego mam płacić za to, że usprawniłem jako akcyzę dodatkowo, nie? No i ona mówi, dobra, panie Głowacki, ja mówię, wie pani, kim ja jestem, że skończyłem szkołę oficerską, jestem inżynierem do spraw eksploatacji i napraw pojazdu, to jak chcecie, to wyślijcie mnie do sądu i zobaczymy, czy Urząd Skarbowy wygra tą sprawę, czy Artur Głowacki jako inżynier.
No tak, zgadza się.
Bo jak powołają biegłego, a to będzie mój kolega ze szkoły oficerskiej, bo dużo jest biegłych, przeszli na emeryturę, poszli na, powiedzmy, zrobili sobie specjalizację, są biegłymi od spraw technicznych i nie podważy mojego zdania, no to kto przegra?
Mhm. Mhm.
No wy przegracie, ale zapłacą podatnicy, to opłaca się to wam? I ona mówi, dobra, niech pan wpłaci, ja tu przeliczam to, niech pan wpłaci 125 zł i myślę, że nie podważą tego panu.
No oczywiście.
I przyznała mi rację, nie?
Mhm.
I 125 zł zapłaciłem i praktycznie o 2000 mniej pobrałem od rolnika, który kupił ten samochód ode mnie.
Mhm. Mhm.
Także niech pani zobaczy, widzi pani?
Mhm. No i dobrze.
No.
No to dobrze.
No tak, bo wie pani, z tych podatków te pisiole potem żyją, robią sobie wybory.
To dobrze. No.
Przecież w tamtym roku, jak ja tam u pani byłem, to praktycznie za chyba tydzień czasu nas z Warszawy wygonili.
Mhm.
Był zakaz prowadzenia wyborów.
Mhm.
No tak, nie wolno było zbierać podpisów, nie wolno było się spotykać, ale partyjni mieli podpisy pogromadzone, no to wiadomo skąd, tak?
No tak.
Baza danych,
No tak, ktoś musiał chodzić i zbierać, nie?
no w urzędach mają dostęp do danych takich, wie pani, tych RODO, nie RODO, łącznie ze wzorem podpisu i po prostu potem jadą, wie pani, o co chodzi.
No tak, zgadza się.
Wiadro długopisów, przecież ja rozmawiałem w biurze u Bosaka. Oni mówili, że Artur, mamy 2 dni do złożenia 100 tysięcy, a nie mamy mamy około 80 tysięcy, nie wiemy co dalej robić, bo chyba Bosak nie przejdzie, nie? A potem się okazuje, że za 2 dni PKW ogłosiła, że on zgłosił 350 tysięcy podpisów. Ja mówię, nie. No to wiadomo, że to jest przekręt, nie?
No tak, no tak.
No poszli na przykład tak, Korwin poszedł do Błaszczaka. Błaszczak, słuchaj, my wam pójdziemy na ustępstwa, to, ale musicie nam pomóc, bo inaczej będzie pośmiewisko z Bosaka, nie? No to wie pani, kazali w PKW zgłosić, że dał tyle i tyle podpisów, albo dali im gotowce, na przykład przedruki z PKO, gdzie przecież pani ma dostęp do wszystkiego.
Mhm.
Dali im przedruki, podsunęli, a kto im powie w PKW na Wiejskiej, że oni kłamią?
Mhm.
No nikt im tego słowa nie podważy, tak?
No tak.
No i już od razu miał Bosak 350 tysięcy, nie chciał się wypowiadać źle o Dudzie, tak?
No tak, zgadza się. Mhm.
Ale po wyborach, jak Duda wygrał, to siedział za Dudą w kościele, od razu w pierwszej ławce. I teraz niech pani zobaczy, jak Bosak postępuje.
Mhm. No tak.
Braun nie chce w masce chodzić. Tam jeszcze chyba, kto tam jest, Berkowicz i Artur Dziambor tak samo, nie chcą w masce chodzić, ale Bosak grzecznie maskę zakłada, i bo on jest grzeczny, nie? No on jest grzeczny, bo on dostanie zaraz z PiSu jakieś stanowisko w ministerstwie, zobaczy pani.
Mhm.
To jest prawica, to jest prawica, PiS jest prawica i w sumie was kontroluje też prawica, bo to jest bank PKO, to jest typowo polski, czyli podlegacie pod PiS.
No tak. Mhm.
To was PiS kontroluje, narzuca wam tę kontrolę, żeby sprawdzać na przykład, ile ja mam na koncie, a skąd mam te pieniądze i tak dalej, nie?
No tak. No tak. Mhm. No tak, zgadza się.
No.
Panie Arturze, mogę za sekundeczkę zadzwonić, bo dopiero weszłam do pracy, muszę się tam popodłączać, przebrać i zaraz do pana oddzwonię, dobrze?
Jak pani nie chce odzwaniać, to możemy wieczorem się dzwonić.
Może... Nie no, oddzwonię, nie ma problemu, oddzwonię, tylko weszłam dopiero do pracy i muszę tutaj się ogarnąć, że tak powiem, przebrać i naszykować do pracy. Tak to spokojnie mogę zadzwonić, przecież nic się nie dzieje.
Dobrze, w porządku.
Spokojnie mogę rozmawiać.
Dobrze, to czekam, no.
Dobra?
No, na razie, do widzenia.
No, dobra. No, do zobaczenia, do usłyszenia.